Od 1 lipca wszyscy pracownicy w Urzędzie Skarbowym w Dzierżoniowie mają prawo i obowiązek do kontroli i sprawdzania handlowców oraz firmy świadczące usługi, które są zobowiązane do ewidencjonowania obrotu i kwot podatku należnego przy zastosowaniu kas fiskalnych. Krótko mówiąc, sprawdzać będą, czy wydawane są paragony.
Do tej pory akcja WEŹ Paragon przeprowadzana była tylko w czasie ferii, a także w czasie wakacji od 2010 roku. Natomiast od 1 lipca na polecenie ministra finansów akcja jest przeprowadzana w sposób ciągły, czyli przez cały rok. Upoważnieni są wszyscy pracownicy Urzędu Skarbowego. Mają udać się na kontrolę, będą mieli legitymacje służbowe. Kontrolą objęte będą przede wszystkim punkty handlowe, gastronomiczne, punkty wypożyczania sprzętu sportowego, usługi parkingowe, a także puby, dyskoteki, kawiarnie, restauracje. Uczulamy będziemy wszędzie tak naprawdę, każdy może się spodziewać kontroli. Pracownicy Urzędu Skarbowego udadzą się na imprezy organizowane przez miasto, na przykład na prezentacje dzierżoniowskie, miodobranie i tam również będą przeprowadzane kontrole.
Celem realizacji omawianego zadania jest wzmocnienie świadomości społecznej i wiedzy o roli paragonu w obrocie gospodarczym. Z jednej strony paragon to dowód zakupu potrzebny przy reklamacji, z drugiej potwierdzenie uczciwego rozliczania z Urzędem Skarbowym.
Dowód zakupu musi zostać wydany przez przedsiębiorcę, ponieważ jest to potwierdzenie transakcji sprzedaży towarów czy też usług. Warto pamiętać o tym, aby zawsze upomnieć się o wydanie paragonu, w przeciwnym bowiem wypadku będzie trudniej udowodnić, czy dany produkt lub usługa została nabyta w konkretnym miejscu. Otrzymanie paragonu to jest prawo konsumenta, ale też podatnika, ponieważ paragon to potwierdzenie, że kwota podatku naliczonego w cenie towaru bądź usługi trafi na pewno do budżetu państwa.
W przypadku ujawnienia nieprawidłowości stanowiących wykroczenie skarbowe, pracownicy Urzędu Skarbowego są zobowiązani do nałożenia mandatu karnego.
Mandaty karne wystawiane są w wysokości od 170 nawet do 3400 zł. Warto powiedzieć również, że kontrole będą przeprowadzane we wszystkich punktach handlowych, także w tych, które nie są zobowiązane do rejestrowania obrotu na kasach fiskalnych.
Pamiętajmy, że ewidencjonowanie sprzedaży i wydawanie paragonów to dowód na stosowanie zasad uczciwej konkurencji. Paragon potwierdza, że transakcja została zarejestrowana, a należny podatek trafi do budżetu państwa.